Hej, witam was serdecznie z tej strony Hallack, moi drodzy. Czegoś takiego jeszcze nie było. Dostałem taką właśnie bitewkę. I to już jest, jak widzicie, 11 minuta, bo kolega tu zginął. Kolega dużo X-ów, X2, X, dużo X-ów, dużo jedynek. <laughs> ZSU-37-2. Tak wygląda ten pojazd. Jest to, jak widzicie, pelotka. Po prostu dwie armaty sprzężone są, a nie na przykład cztery, tak jak w przypadku szyłki. Zobaczymy, czy kolega będzie strzelał do celów powietrznych, czy też lądowych, naziemnych. Nie mam pojęcia. Generalnie chciałem wam zaprezentować po prostu ten pojazd, żebyście zobaczyli. Konstrukcja rzeczywiście fajna. Czekajcie, tylko przełączę. O, tak jest na kolegę. Na razie w lesie. Duża landara, na pewno zerowe opancerzenie. Ale podejrzewam, że jeżeli dostanie w swoje łapki, czy też w swój celownik jakiś transporter przeciwnika, no to 37 podwójnie sprzężone. Uwaga. Ua. Zobaczcie, co się z gościem stało. No tego się... Tylko ciekawy jestem, czy to lepsze, czy też gdyby mieć jedną armatę, bo jednak tutaj trochę trzeba pociągnąć. To jest na przyspieszeniu? Nie. Kurka, czyli to jest szybkie. Naprawdę jest dosyć szybkie. No zobaczymy, co tutaj ciekawego. Chciałem wam jeszcze jeden film dzisiaj wrzucić, ponieważ specjalnie pojechałem do Ciechocinka, żeby spróbować po raz pierwszy nagrać dokładnie w tym stylu, w jakim nagrywa ten chłopak, którego wam prezentowałem, który nagrywa Nowy Jork, czyli chodzi po Nowym Jorku i <laughs> sobie nagrywa. Podoba mi się taka forma. No i nagrałem dzisiaj materiał, ale już nie będę go wrzucał, bo to jednak trochę obróbka zajmie, w sensie rendering 4K. Jutro pewnie go wrzucę. Wielu sympatyków te materiały nie będą miały, natomiast no to jest taka typowa, bez żadnego komentarza, taka typowa będzie to pamiątka. Oho! O kurcze! Wypatrzył kolega źle. Akurat jest za tymi krzaczkami. Oczywiście tych symboli czerwonych kolega nie widzi, pamiętajcie o tym.
No stoi akurat za krzakami. Oj, to się może zemścić. To się może zemścić, jak to wypatrzą. Nie widać go. Akurat tak idealnie stanął. No nie chciałbym, żeby kolega już zginął. No także może ostatni taki słoneczny dzień był tego roku, gdzie żółte liście jeszcze na drzewach. O! Leopard 1. O! Dostał pięknie. No cóż, Leopard 1 to już kiedyś powtarzałem wam, była zupełnie inna koncepcja czołgów. Pancerz miał się już nie liczyć w obliczu potężnej amunicji czołgowej. No, historia troszeczkę inaczej się potoczyła. Leopard 1 stawiał na dobrą siłę ognia połączoną z świetną mobilnością. No ale czasy pokazują, że nie tędy droga, pancerz zdecydowanie ma znaczenie. Chociaż obecnie wydaje mi się, że większe znaczenie ma system obrony aktywnej niż sam pancerz. O! O, to był blind shotcik typowy. Ten marder tam jeszcze stoi. On cały czas tam stoi. Już się chyba zdążył naprawić, jeżeli dostał. O, kolega, jak będzie jechał dalej do przodu, to się na niego nadzieję. Zobaczymy, czy tak będzie. 480 metrów stąd jest. <laughs> Tu jest takie lekkie, widzę, obniżenie terenu. O, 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 o! O, że skórka! No stoi! <laughs> Kolega myśli, że zniszczył go, ale nie zniszczył.
No kurde. Dobra, udało się, załoga wyeliminowana, ale niestety był strzał i pojazd dostał. Porządnie. O! Patrzcie, następny. Jednak w boczny pancerz bardzo dobrze wchodzi. Jaka tu w ogóle jest... Czekajcie. Nie mogę kliknąć. Jak to się robiło? Kurczę, nie pamiętam. Może w tym trybie powtórki nie da się. Pantera 2. Jest ten marder, cały czas jest. Ale jakim cudem kolega, że go nie widać jest. Patrzcie, jedzie. O! No w końcu! <laughs> W końcu. Trzeba przyznać, że kolega nie całkiem niezły refleks ma tutaj. I oko chyba też. Tam pantera stoi. Ona żyje. Kolega tego nie widzi chyba. Nie widzi jej. O, teraz zobaczy chyba. O, <laughs> jest! Wypatrzył. O, tył wieży przebija. Tył wieży przebija zdecydowanie. No ta załoga to już kurka tam się usmażyła chyba by. Dobra. No się narobiło trochę fragów. Ja przewinąłem ten początek bitwy, to kolega tam miał dwa pojazdy. Miał też drona. Ale tam fragów tyle nie było. Tutaj dopiero się woreczek rozpruł. I się wysypały. No przewaga tutaj drużyny jak bardzo duża. Maus w przeciwnej drużynie. No mają potężną przewagę. Tutaj w kolegi drużynie, no co? Ktoś w samolocie jest. I właściwie trzy pojazdy. T-54, T-44.
Dobra, magazyn przeładowany. No naprawdę nie mogę w żaden sposób dowiedzieć się, jaką penetrację ma ta 37. O! Dużo ich tam. Oj, było widać. Było widać. No, koniec bitwy. Ale fajne. Fajny pojazd. No, szczerze mówiąc, jak przewijałem początek tej bitwy, to myślałem, kurczę, że tu nie będzie za dużo fragów, ale... Dobra, następny zaliczony pojazd z kolekcji przeciwlotniczych. To tyle. Mam nadzieję, że bitewka wam się podobała. Kolega natłukł ile mógł chyba. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.